Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy najtańszego z markowych tabletów, czyli model Samsung Galaxy Tab 2 7.0. Kiedy weźmiecie urządzenie w dłoń, no to okaże się, że ono nie wygląda ani specjalnie oryginalnie, ani specjalnie drogo, ale wcale nie ma być ani jednym, ani drugim. Z całą pewnością natomiast jest dobrze zbudowane, na froncie jest szkło hartowane, z tyłu jest plastik, który niestety łatwo się rysuje, ale podoba mi się niska waga, dlatego że bardzo wygodnie obsługuje się jedną dłonią. Można je też włożyć do kieszeni wewnętrznej marynarki i ono się tam zmieści. Podoba mi się to, że jest slot na karty pamięci, więc można pamięć sobie samemu rozbudować. Jest również slot kart SIM, dlatego że my dostaliśmy wersję 3G, czyli z modułem, który pozwala na łączenie się z internetem również na mieście. To jest praktyczna rzecz. Jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba, to z kolei brak gniazda micro USB. Urządzenie ma dedykowany port na dole ze specjalnym kablem. No i niestety, żeby móc je naładować albo podpiąć do komputera, trzeba mieć dodatkowo ten specjalny kabel zawsze przy sobie. Ekran ma 7 cali, jak wskazuje sama nazwa, i rozdzielczość 600 na 1024, to jest matryca PLS, taka, która ma zupełnie rozsądne parametry, natomiast nie porywająca, jeżeli chodzi o jaskrawość kolorów, o nasycenie wyświetlanych barw, no to daleko do Super AMOLEDów albo do ekranów Super LCD 2. One są takie raczej naturalne, trochę wyblaknięte, można by rzec, natomiast kontrast jest zupełnie w porządku, niezłe są kąty widzenia, no i niestety czytelność w jasnym słońcu nie jest najlepsza. Procesor to jednostka dwurdzeniowa taktowana zegarem 1 GHz, wsparta 1 GB pamięci RAM. Urządzenie występuje w kilku wersjach z kilkoma dyskami od 8 do 32 GB, w związku z tym możecie wybrać to, które Wam jest potrzebne najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o pracę urządzenia, ona jest zupełnie w porządku. Urządzenie na ogół radzi sobie dobrze z włączaniem aplikacji, z uruchamianiem aplikacji. To się dzieje w szybkim tempie, natomiast w samym interfejsie mogą się zdarzyć różne czkawki, jakieś przycięcia animacji i to widać nawet na ekranach głównych, kiedy macie dużo widgetów i przesuwacie je w lewo i w prawo, no to rzeczywiście te małe przycięcia się pojawiają. Szkoda, no ale w tej klasie cenowej można to wybaczyć. Urządzenie pracuje na Androidzie w wersji 4.0 z nakładką systemową TouchWiz przystosowaną do tabletów. Na froncie nie ma żadnych klawiszy, one są wyświetlane w formie takiej wirtualnej na ekranie. W lewym dolnym rogu zawsze klawisz powrotu, klawisz domowy i klawisz wielozadaniowości. Obok jest dodany również przez Samsunga klawisz tworzenia zrzutu ekranu, w związku z tym łatwo można właśnie w ten sposób tworzyć zrzuty, a później coś na nich zapisać i komuś to na przykład wysłać mailem. Jeżeli chodzi o ekrany główne, no to oczywiście mamy dostępne na nich widgety. Widgety są różne, są pogodynki, na przykład widget do maila możemy również znaleźć, który jest praktyczny. Menu jest dostępne z kolei z prawego górnego rogu. Tam wchodzimy do menu, do listy wszystkich aplikacji, one są wyświetlane w formie tabeli. W lewym dolnym rogu z kolei znajdziecie pasek powiadomień, czy menu powiadomień w zasadzie, z poziomu którego można również włączać lub wyłączać różne funkcje komunikacyjne i sterować na bieżąco pracą urządzenia. To jest bardzo wygodne. Na dole natomiast jest taka mała strzałeczka. Jeżeli tą strzałeczkę sobie klikniecie, to wyjeżdża taki pasek, on się obraca w efektowny sposób i na nim są dostępne mini aplikacje, tak Samsung to nazywa. Te mini aplikacje są takie małe okienka pop-up, które mają zawarte w sobie jakąś aplikację. Tam można na przykład używać kalkulatora i dzięki temu on jest dostępny zawsze nad wszystkimi innymi oknami, które właśnie wyświetlamy. Galeria wyświetla foldery z obrazami. Po wejściu do każdego folderu oczywiście mamy miniatury zdjęć. To są duże miniatury, więc więcej widać na tych miniaturach niż w takich, powiedzmy, urządzeniach, które miały starsze wersje systemu. Po kliknięciu danego zdjęcia ono jest otwierane w pełnym rozmiarze w 100% jakości, czyli bez żadnej utraty. Kiedy klikniecie je podwójnie, to ono jest wtedy dwukrotnie powiększane i no niestety tutaj pojawia się rzecz, która mi się nie podoba. Kiedy nawigujecie po takim zdjęciu, przesuwacie je w lewo i w prawo, no to tablet potrzebuje chwili, żeby wyostrzyć szczegóły. No i niestety to świadczy o tym, że moce obliczeniowe są tylko ok. Jeśli chodzi z kolei o odtwarzacz muzyczny, mamy dzielony interfejs, w którym widać bibliotekę, listę plików i zawsze teraz odtwarzany plik. Są wyświetlane oczywiście okładki, przesunięciami w lewo i w prawo można sobie te okładki zmieniać, czyli piosenki po prostu przewijać, przesuwać się do następnej. Bardzo mi się podoba natomiast bardzo rozbudowany equalizer, w którym można znaleźć niemal wszystko, co można byłoby chcieć pozmieniać w jakości odtwarzanego dźwięku. Świetne jest również menu zarządzania podbiciem dźwięku, na przykład można zmienić sobie płynnie przestrzenność dźwięku albo dodatkowo jakieś tam parametry odszumiania, czy na przykład wsparcia basów. I to rzeczywiście sprawia, że urządzenie świetnie gra. Podpinając dobre słuchawki, naprawdę ono bije na głowę nie jeden smartfon. W związku z tym jako urządzenie muzyczne, mimo że jest duże, Galaxy Tab 2 7-calowy sprawdza się świetnie. Tablet ma również dedykowaną aplikację do odtwarzacza filmów i ona radzi sobie ze wszystkimi plikami, wszystkimi typami plików, DivX, XVID, MKV, wszystko co znajdziecie, ale co ciekawe dopiero od drugiego razu, ponieważ pierwszy raz, kiedy ja ją włączyłem, próbowałem otworzyć jakiś plik, no to pojawił się komunikat, że niestety on nie jest wspierany. Przy drugim razie już wszystko działa naprawdę perfekcyjnie do rozdzielczości Full HD. Tablet nie ma żadnych problemów z opóźnianiem wyświetlanego filmu, można również przewijać na podglądzie filmy i generowane są miniatury fragmentu, który akurat podglądamy. Inaczej niż największy konkurent na rynku, czyli Nexus 7, Galaxy Tab 2 7.0 ma z tyłu aparat fotograficzny, który robi zdjęcia w rozdzielczości 3,2 megapiksele. Brakuje mu wprawdzie autofokusu i lampy błyskowej, ale zdjęcia wychodzą naprawdę rozsądnie, jest dużo na nich szczegółów, one wyglądają ok. Dobrze też urządzenie nagrywa wideo, dlatego że w rozdzielczości HD i rzeczywiście w zaskakująco dobrej jakości. Ja się nie spodziewałem czegoś takiego po takim małym tablecie. Podoba mi się również to, że urządzenie naprawdę wygodnie się robi zdjęcia i kręci filmy, dlatego że ono jest znacznie poręczniejsze niż taki duży 10-calowy tablet. W tablecie znajdziecie pełen pakiet łączności, czyli wszystkie protokoły i moduły, które służą do łączności z innymi urządzeniami. Jest USB on the go, czyli możliwość podpinania urządzeń poprzez hosta USB. Jest Wi-Fi Direct do przesłania plików w szybkim tempie pomiędzy różnymi urządzeniami. Jest protokół DLNA do komunikowania się z dużymi telewizorami po to, żeby wyświetlać bezprzewodowo na nich jakieś tam treści multimedialne z tabletu. Co ciekawe, w tej wersji, którą mamy, czyli w wersji z modułem 3G, tablet tak naprawdę może służyć również jako telefon, ponieważ da się normalnie z niego dzwonić. Na górze jest mikrofon, na dole jest, na odwrót, na górze jest głośnik, na dole jest mikrofon. Jak przyłożycie sobie ten tablet do ucha, no to można sobie porozmawiać, natomiast wygląda to wyjątkowo głupio, ale jednak się da, to jest pozytywna cecha. W urządzeniu znajdziecie również pełną wersję pakietu Polaris Office do wyświetlania plików Word, Excel i można je również edytować dokładnie w tym samym programie. Przeglądarka oferuje wszystko, co powinna oferować, jest więc widok kart, jest możliwość wymuszania również widoku komputerowego, takiego desktopowego, a z ominięciem tych wersji mobilnych danych stron. Jest możliwość zapisywania haseł w menedżerze haseł i to wszystko działa bardzo fajnie. Jest również pełne wsparcie dla Flasha, natomiast pamiętajcie, że ono się zakończy wraz z aktualizacją urządzenia do Androida w wersji 4.1. No i oczywiście tę wtyczkę do Flasha trzeba sobie znaleźć w tak zwanych alternatywnych źródłach, czyli nie można już jej pobrać ze sklepu z aplikacjami, który jest dostępny przez tablet. Z całą pewnością natomiast urządzenie sprawdza się jako narzędzie do wyświetlania stron internetowych, przy czym niestety mała rozdzielczość ekranu, nie największa, sprawia, że obszar widzianej strony nie jest również największy i ludzie przyzwyczajeni do ekranów komputera mogą być trochę rozczarowani. Podsumowując, Galaxy Tab 2 7.0 ma w zasadzie w Polsce chyba tylko jednego konkurenta, który się nazywa Google Nexus 7 i to jest urządzenie, które ma rzeczywiście znacznie lepszy procesor, znacznie ciekawszy design. Zawsze będzie to dostawało w pierwszej kolejności aktualizację do nowej wersji systemu, natomiast Galaxy Tab kontratakuje aparatem z tyłu, kontratakuje nakładką systemową, na której się dużo wygodniej korzysta w codziennym życiu z narzędzi do pracy albo do rozrywki, bo ona jest lepiej dostosowana do tabletów niż goły Android. No i kontratakuje też lepszą ceną, bo wersja z modułem 3G jest po prostu znacznie, znacznie tańsza, w związku z tym ja Galaxy Taba polecam tym, którzy mają ograniczony budżet, no bo rzeczywiście w tej klasie cenowej nie da się kupić zdecydowanie nic lepszego. Co Wy sądzicie o najnowszym i najmniejszym tablecie od Samsunga? Czy uważacie, że to jest rozsądne urządzenie, czy może jednak lepiej dołożyć dwa razy tyle i kupić iPada mini? Czekam na Wasze opinie, piszcie w komentarzach. Zapraszam Was również na naszą stronę na Facebooku. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.